Brakuje sił do śpiewania.
Gdy wycinają młody las i cieknie sok z przeciętych pni, nie gaśnie żadna z ważnych gwiazd, nic nie wstrzymuje biegu dni. I słychać tylko siekier jęk, bo nie jest skargą drzew ich trzask, w tej ciszy godność jest i lęk, gdy wycinają las. A kiedy zwożą młody las, gałęzi rośnie gęsty stos, za którymś ze strąconych gniazd w rozpaczy ptak gdzieś krzyczy w głos. Ale nie tonie nikt we łzach, gdy pnie padają raz po raz. W tej ciszy duma jest i strach, gdy zwożą młody las. A kiedy palą młody las, to słychać jęk i pisk i huk, i dym przesłania słońca blask, a żar ogromny zwala z nóg. I piją z drwalem drwal za trzech, zyskowny chwaląc sobie czas. I słychać rzeczy wiecznych śmiech, gdy palą młody las. Po karczowisku błądzi wiatr, popiół rozwiany, ogień zgasł. Odeszli drwale do swych chat i rośnie młody las.
Wydawało mi się, że znam wszystkie twoje piosenki.
Nie znałeś tej?
Nie, to znam.
Rzadko ją śpiewam, bo jest trudna muzycznie dla mnie. A poza tym wszyscy spodziewają się tego, że będę śpiewał, krzyczał o Rosjanach. <laughs> Polecimy jeszcze po czymś, czego też